Nie?
Dobra. Już się to nagrywa ogólnie, panowie. Witamy wszystkich.
To po materiale z Sopocie wrzucimy pewnie.
Powróci
Po materiale z Sopocie.
po materialu Sop... Po materialu Sopotu.
A wiedziałem, odpalisz tą kamerę, zaraz coś
No.
Po materiale z Sopocie robimy full bandy workout.
pierdolę. <laughs>
Pełną banę.
<laughs>
O.
To GoPro by się przydało, bo tą kamerę tak jest ciężko trzymać.
Logo szyderców z tyłu.
Przyda się hej.
Siora, sorry, bo możliwe, że Artur to ogląda właśnie.
Ha.
Pokaż siorze, sorry, ale musiałem zjeść je do końca. Kocham je. Pre-workout.
Dwie godziny temu jadłem płatki Nesquik, trzysta mililitrów mleka, zero przecinek pięć procent. Siła będzie.
Jedź pedale szybciej.
No to przez ten tren pewnie, który się wkręca.
A możemy tam nagrywać w ogóle?
No, tam nie było problemu, jak nagrywałem sobie ostatnio.
Ale mam dziś dobry humor, bo po deloadzie już dwa treningi zrobiłem i teraz dopiero będzie spoko trening.
Chuj.
No. Ja robię pierwszy trening po dwa i pół tygodnia przerwy.
A.
Bo Sopot i byłem chory potem.
Kto robi pusza ze mną siłowego?
Ja, ja siłę push mam właśnie. Strasznie się podniecam, że mam ten trening. Już zrobiłem F B w chacie na jakiś trening najbardziej.
No, ja na hyper, bo się pompuję najbardziej. No, wczoraj nie dojadłem, zjadłem tysiąc siedemset kalorii i dzisiaj trzy kilo mniej na wadze, także się trochę boję, że będzie z ciężarami problem. Co myślisz o barnie?
Pomyślimy.
Dzik?
Ja przeciw.
A dlaczego?
O, dobrze robię. Endo, endo plus wsparcie.
Mam zajebiste jedzenie w domu.
Nie no, jebać tego bar.
Wołowinka.
Chuj wam w dupę.
Sanie.
Spoko ta szatnia w ogóle jest. Jakaś taka... Nie pamiętam, kiedy taką dużą ostatnio.
Dobra, łyknę tą guaranę.
Noga. Nie patyk.
Ale skoki to masz... Eee, jak to się mówi, jakie masz skoki?
Przybyliśmy na siłownię, bardzo fajną siłownię. O, jesteśmy tu już drugi raz. Zobaczycie. Widać, że za, ktoś, kto no, zawodowo zajmuje się tym sportem, tworzył tą siłownię, bo
Tu kiedyś typowa rzeźnia była.
jest bardzo stara siłownia, ale też urządzona w wygodny sposób po prostu dla osób trenujących na wolnych ciężarach głównie.
Nie, muszę w tej koszulce się rozgrzać. Dobrze.
Czemu?
Bo w tanku czuję się, wiesz, owiewany klimatyzacją i jest mi zimno. <laughs>
Nie muszę nic mówić, słyszycie sami, kurwa.
Dawaj, zaczynamy. Zabawa.
Kurde, no.
Prawdopodobnie trening, ale jestem jeszcze trochę chory, więc rozkminiam, czy w ogóle robić.
Hmm. Nie no, po przerwie to powoli zacznij.
Możliwe, że, możliwe, że tylko się porozciągam.
Od Robura już dostałem zaproszenie do napierdalania. Rozgrzewamy się od pięćdziesięciu.
Pięć dych. Nie no, lubię czuć się stabilnie, co nie, a nie tam gdzieś mi łopatki uciekają.
Ale wszystko wygodne i takie fajne.
Taką zrobimy naszą.
No.
Nawet nie musi być hangar, kurwa, to już mi się podoba.
A gdzie owczarza?
Do Dzikloga nagram tu pozowanie dzisiaj. No. Nie wiem, co owca robi ogólnie. Co ty robisz, kurwa?
No ja teraz robię serię.
Ja pierdolę, mówię żółte to żółte.
Ale kurwa, ty robisz serię? Zrobiłeś już.
Nagrywaj.
Zrobiłeś już? Czekaj, bo dzikowi się najebało?
Jak, jak się...
Najebało coś mi się.
No bo to jest piętnastka, żółta też piętnastka, nie.
Ale dlaczego?
Kurwa!
Ja przecież robię serię.
Bo ci zapierdolę naprawdę. Kurwa, bo ci zapierdoli naprawdę.
Nie przeklinajcie tak.
Ja robię serię, mordo.
Bo mnie to wkurza. Piękna.
Bo to mnie wkurza.
<laughs> Chłopaki, bez roid rage'ów. A ja akurat, bo już planowałem nie oglądać.
Podsumowując,
Masz to nagrane?
Ja już planowałem tego
wkurzyłem się na Robura, że zakłada piętnastki.
Ja bym chciał zobaczyć ten materiał, co robiliśmy w magazynie, co nagrywaliśmy.
Sam zdjąłem te piętnastki, założyłem inne piętnastki, tylko innego koloru.
No,
Pozdro.
Nie na
nagrywaliśmy. W magazynie, co nagrywaliśmy, to masakra, mi to gada.
Faza.
Ile tu jest w końcu?
sto dziesięć.
O kurwa. Dopiero?
Ile jeszcze wstępnych?
Z jedną na sto trzydzieści.
I ile w głównych?
sto czterdzieści pięć.
A ile było dziewięć miesięcy temu?
sto dziesięć. To jakiś skok duży nie jest.
No. Mm. Na redukcji to spada tego ciężaru.
Po spadkach na redukcji było no sto dziesięć ciężka.
No.
Po trzy razy.
Ta, normalne. No. Saker się opierdala aktualnie.
Trzymam kciuki, dziku.
Ja się masuję piłeczką dla psa.
Moja zrobiłeś to? Nie, zrobiłeś, ale ja chyba jestem pierwszy.
O ścianę. Klatkę piersiową i okolice barku.
Co? Jak myślisz? Nie chcesz zrobić?
Żeby być gibkim przed O H P.
Włóż mi.
To jest jeden dwadzieścia pięć. Spartańska metoda ważenia. Czyli jeden dwadzieścia pięć jest cięższy od czerwonego krążka.
Wezmę sobie jeszcze.
Czerwony krążek musi ważyć zatem zero przecinek siedemdziesiąt pięć lub zero przecinek pięć.
Dobre te mentosy są.
Ale nie wiemy ile. Bardzo dobre.
Czerwony jest mniejszy
Wezmę sobie jeszcze jednego.
No, od, od już miesiąca czy dwóch na treningu jem jakieś żelki czy mentosy i fajnie pomaga.
niż... Czerwony jest mniejszy niż jeden dwadzieścia pięć, ale nie wiem.
No jednak jest ten zastrzyk takiej.
Troszkę cukru wejdzie, zawsze się lepiej czujesz i też
No.
Borbul stanął na wagę siedemdziesiąt
przyjemniej. siedem i siedem.
z ciężarkiem, a bez ciężarka siedemdziesiąt osiem i trzy.
<laughs> Klątwa endomorfa.
No dobra, no to mów.
Ostatnio przed deloadem, przed Sopotem skończyłem na sto piętnaście pięć razy pięć. Teraz chcę zaliczyć lekki progres z ciężarem, będzie sto szesnaście. Ale nie wiem, jak to pójdzie, bo nie czuję po tych seriach rozgrzewkowych za bardzo siły, bo normalnie dokładałbym na sto siedemnaście.
Dobra.
No i mam nadzieję, że trzy ruchy pójdą i że będzie w porządku.
Boże, jaki typ zamiast mi nalać za darmo paliwa, to mi zapłacił.
Trzeba było tak odpisać.
Ale o kurde, zasłonię wszystko.
Nagrałeś już serię?
Tak? Chuj tam, będzie widać.
Grałeś?
Muszę, musiałem to usunąć.
Magnezja dodaje mocy. Się nic nie ślizga.
Dam ci okrzyk godowy.
Ile kilogramów dodaje magnezja?
Żarty.
Nie spadnie?
No naprawdę.
Tororo!
Do, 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 do.
Wow, jaka moc. Trzy. Cztery.
Mocno góra.
Masywnie to wygląda. Na sztandze.
To są talerze piętnaście, nie, da, nie dajcie się zwieść pozorom. Brawo, Ponczu, zajebisty ciężar, naprawdę.
Jest.
Jej! Jak dziecko.
Zakładaj piętnastkę i
piętnaście dwa i pół, okej.
Ej, powiem coś mądrego, chyba. Jak macie dwa tygodnie przerwy, albo dłużej, <laughs> półtora roku.
Nie zaczynajcie od power treningu.
Nie, chodzi mi o to, żeby nie wracać po dwóch tygodniach od razu w pierwszym treningu na swoje ciężary, tylko zrobić na przykład pięćdziesiąt procent tego, co robimy w serii danej, potem zrobić siedemdziesiąt pięć i dopiero sto procent.
A. A co powiesz o tygodniowej absencji od siłowni? Czyli takim, no, nawet nie mówię o deloadzie, tylko zupełnie jak jesteśmy tydzień przed.
To chociaż jeden lżejszy bym zrobił, nie?
No.
Jak robisz deload, no to, to właśnie deloadem jest taki powrót, nie?
No ja na przykład jak teraz nie ćwiczyłem tydzień, to po prostu zacząłem trening od y, przedziału dwanaście piętnaście, mimo, mimo tego, że mi wypadało planowo siła, nie?
No ale robiłeś na maksa te dwanaście piętnaście?
Yy, tak. <laughs> Ale nie słuchajcie się nas. <laughs> No.
No to tak właśnie bym nie robił. No ja robię pięćdziesiąt procent dzisiaj tego, co robiłem dwa i pół tygodnia temu. I na następnym treningu zrobię osiemdziesiąt pewnie około siedemdziesiąt pięć, nie?
Hmm.
Zobaczymy.
Tak. No to było na własną odpowiedzialność.
Coś się dzieje tu.
No to włącz, ale stań.
sto czterdzieści pięć?
Weź sobie. Z boku weź jakoś nagraj.
To to jak było? No tu musi być asekuracja już. Co podnieść?
Trzy, cztery. Tak, tak kurwa siłowałem się, że...
Gdybym mogła być sakerem w jeden dzień, ćwiczyłabym klatkę piersiową. Patrzcie na ten dryk. Po tu nic. Technika opanowana. Pierwszy trening po dwóch tygodniach, potem szama. Mój flow jest nie do zatrzymania.
Zawady treningowe, pozdro!
Robur nie chce czekać na kolejny znak. Wypierdolę na klatę to. Pączek przed kolejkę moją wjebał się. Dekoncentruję go. Leci tam, gdzie chce, bo za krótki jest. Każdy bekę tutaj ma wetle. To kolejny znak, to kolejny skręt, to kolejny wkręt.
Weź, bo nie zrobi.
O kurwa pręt.
No weź, bo nie zrobi naprawdę.
Nie chcę czekać na kolejny znak. Pączek wyjeb tą sztangę już. Tyle ci tutaj pierdolę przed serią twą.
Zaraz ci zajebie.
<laughs> Wypierdolisz mi go.
Owca, pizda, ja.
Ale mój flow leci tam, gdzie chce, nie zatrzymasz go.
Flow?
Mój flow leci tam, gdzie chce. Dobra, już, sorry. Tak się nie robi. Tak się nie robi.
Okay.
Wysiady tego. O, tu mam
No.
gluten.
<laughs>